Witajcie, moje drogie promyczki, w naszej Promykolandii. Otóż dzisiaj mam dla Was siurpryzę, czyli niespodziankę. Czytałam Wam już swoje wierszyki, natomiast dzisiaj przeczytam Wam swoją bajkę. Tak, tak, bajkę. Otóż pomyślałam sobie, dlaczego by nie. Spróbuję napisać dla Was specjalnie bajkę. Jak na początek może Was zdziwię. To było moim zamiarem nawet. Nie powiem Wam tak, jak w większości bajkach bywa. A więc za siedmioma górami, za siedmioma lasami, za siedmioma morzami i tak dalej, i tak dalej. Nie. Moja bajka zaczyna się od słów innych. Ale powiem Wam najpierw, jak brzmi jej tytuł. Otóż tytuł mojej bajki to Leśny domek pani Julii. A zaczyna się bajka tak. Daleko za miastem, już na skraju lasu, rozpościerała się mała wioseczka. Taka wioseczka licząca zaledwie kilkanaście domostw. Tuż za nią, wśród leśnych pagórków i drzew, stał mały budyneczek. Świeciły się z daleka biało-bielone ściany. Przyciągał wzrok słomiany dach. Tak, słomiany dach. Dach ze słomy. Hm. Takich dachów to jeszcze nie widziałam. Co to może być, pomyślała Zosia. Ojej, przecież takich domków jest coraz mniej. Z biegiem czasu znikają z krajobrazu wiejskich pól i łąk. Zosia zastanawiała się, kto tam może mieszkać. Tak daleko od wsi, tak już prawie w lesie. Muszę wam powiedzieć, że główna bohaterka mojej bajki, Zosia, taka sobie fajna dziewczynka dwunastoletnia, w wolnych chwilach bardzo lubiła jeździć na rowerze. W jej eskapadach rowerowych towarzyszyła jej mama zazwyczaj, albo koleżanka. No a dzisiaj Zosia wyruszyła rowerem sobie sama. Zapomniała o upominaniach mamy, która ją przestrzegała. Zosiu, pamiętaj, nie wyjeżdżaj zbyt daleko. No i tak pędziła, zapomniawszy o tych upominaniach, że zatrzymała się tuż przed progiem leśnego domku. Był taki mały, blask bił od ścian, a słoma na dachu okrywała go tak jak czarna, z czasem, z czasem zszarzała taka czapa na białym Zimą bałwanie. Tak pomyślała sobie Zosia. Z domu dochodził cichy gwar, przeplatany co chwila pięknym, jakże aksamitnym, jakby słowiczym śpiewem. Zosia, zaciekawiona, uchyliła drzwi tajemniczego domku. Stanęła cichutko na jego progu. Ogarnął nie, ją niepokój, a i dziwne ciepło zarazem, nie mówiąc już o ciekawości. Wewnątrz panowała ciepła, taka bajkowa atmosfera. Stare, aczkolwiek bardzo ładne meble, stół, krzesła, komoda, duże łóżko wyłoniły się z wnętrza. Po środku stał fotel, a na nim siedziała starsza pani. U, jakże była piękna. Ubrana była w długą szafirową suknię przyozdobioną białym koronkowym kołnierzykiem, a na głowie miała starannie upięty kok z siwych już włosów. Na kolanach trzymała album ze starymi zdjęciami, jak się okazało. U jej boku, na drewnianej, wypolerowanej świeżo podłodze leżał czarny z białym krawacikiem kocur. Tuż przed nią, na małym drewnianym stołku, zwanym kiedyś zydelkiem, siedziała mała dziewczynka. Marysią zwana, jak się później Zosia dowiedziała. Obie starsza pani i Marysia przyjaznym wzrokiem przywitały gościa. Nawet kocur radośnie zamruczał na powitanie. Proszę wejdź, usiądź z nami. Co cię do nas sprowadza? Jak tu trafiłaś w ogóle? Tak daleko, aż na skraj lasu? Jestem Zosia. Lubię jeździć na rowerze. Często robię takie rowerowe wycieczki, tylko, tylko że dzisiaj tak się zapomniałam, tak rozpędziłam, aż zapomniałam o ostrzeżeniach mamy, która zawsze powtarza mi, żeby nie odjeżdżać zbyt daleko, żeby w ogóle nie jechać samej w nieznane miejsca. Wyszeptała strapionym głosem Zosia. Starsza pani odłożyła album, wstała z fotela i przyjaznym gestem jeszcze raz zaprosiła małego gościa, robiąc jej miejsce przy stole. Usiądź proszę teraz z moją wnuczusią, Marysią, a ja ci zrobię ciepłej lipowej herbatki. Odpoczniesz sobie, a później odprowadzimy cię do wioski, a stamtąd już spokojnie i bezpiecznie wyruszysz do domu, do mamy. Zosia, odetchnąwszy z ulgą, usiadła przy stole nakrytym białym obrusem. Stół był solidnie wykonany z drewna. Miał rzeźbione nogi, na środku stał wazon z białymi, takimi polnymi, aczkolwiek uroczo pachnącymi kwiatkami. To były rumianki. One tak częstowały zapachem. Białe, piękne kwiatki, które Zosia widywała u swojej babci w ogródku. Wokół było czysto i schludnie i tak tajemniczo pięknie.
Na ścianach wisiały obrazy, takie tajemnicze portrety. Wszystko było tu tajemnicze. Patrzy Zosia i napatrzeć się nie może. Wśród postaci znajoma już Zosi twarz. To pani Julia, starsza pani, która podjęła ją gościną, pomyślała dziewczynka. To ta, która warzy właśnie dla niej lipową herbatkę. Hm. Marysia i Zosia szybko nawiązały ze sobą rozmowę. Nic dziwnego. Były prawie w tym samym wieku. Okazało się, że Marysia przyjechała do babci Julii na wakacje. Tak robi od lat. Lubi też przyjeżdżać do tego tajemniczego leśnego domku, lubi słuchać babci Julii opowiadań. Babcia Julia to niezwykła babcia. Mieszkała kiedyś w wielkim mieście, była artystką, ale to już minęło. Od kilkunastu lat zaszyła się w wiejskiej, a właściwie w leśnej głuszy. Tak w skrócie przekazała ważne wieści Marysia Zosi. Marysia była troszkę jakby starsza od Zosi. Jak się później ta dowiedziała, Maryśka już miała lat czternaście. Tak, Zosiu, to prawda, co mówi Marysia. Lubię tę wiejsko-leśną ciszę, te krajobrazy, tę piękną naturę. Spędzam tu prawie cały rok. Czasem wyruszam też do miasta, by spędzić i wśród miastowego gwaru trochę czasu. Odwiedzam swoich znajomych, załatwiam różne sprawy, a później znowu wracam do swojej ulubionej leśnej ciszy. Dlaczego tak? Spytała zaciekawiona Zosia. Hm. Widzisz, Zosiu, to jest tak, jak mówił pewien grecki bajkopisarz. Nic w życiu nie jest stałe. Byłam młoda i piękna, jak to powiadają. Grałam w teatrze, wcielałam się w wiele ról, dużo podróżowałam. Miałam mało czasu dla siebie i dla moich bliskich. Tak wiele mi uciekło, mijały lata, a wraz z nimi blask młodości i sukcesów zgasł. Silniejszy podmuch wiatru i upływ czasu zgasi każdą lampę, mówiła, zamyśliwszy się pani Julia. Cenię sobie spokój, ciszę i piękno natury. No i oczywiście uwielbiam wakacyjne towarzystwo Maryśki mojej, skonstatowała. A i oczywiście mruczando mojego kocura Bonifasia, dodała. Zamyśliła się teraz Zosia, popijając smaczną lipą pachnącą herbatkę. Tak sobie pani Julia, Marysia, Zosia i Bonifaś siedzieli. Ale przyszedł czas pożegnania. Zosiu, kochana, już czas wracać, co by twoja mama nie czekała na ciebie zbyt długo, powiedziała pani Julia. Wiem, co to znaczy czekać na kogoś bliskiego. Nie dziwię się, że mama cię tak przestrzega przed nieznanymi miejscami i nieznajomymi ludźmi.
Przecież ludzie lubią wiedzieć, z kim mają do czynienia. Przypomniała Zosi i Marysi kolejną myśl, morał z bajek swojego ulubionego bajkopisarza Ezopa.